W ostatnim czasie obserwujemy istotny wzrost znaczenia i zainteresowania kwestiami cyberbezpieczeństwa. Jak się wydaje, jest to taki naturalny efekt tego, że wiele procesów zarówno w naszym codziennym życiu, jak i w działalności przedsiębiorstw przeniosła się do świata cyfrowego. Z drugiej strony mamy oczywiście rosnącą zarówno liczbę, jak i skalę niebezpieczeństw, zagrożeń w świecie cyfrowym. W związku z tym wszystkim obserwujemy również wzrost znaczenia regulacji dotyczących cyberbezpieczeństwa. Co chwila pojawiają nam się nowe przepisy. Na poziomie Unii Europejskiej obecnie już w zasadzie na finiszu jest projekt nowej dyrektywy dotyczącej cyberbezpieczeństwa, dyrektywy NIS 2, która w całości zastąpi dyrektywę NIS 1, obecnie główny akt prawny dotyczący cyberbezpieczeństwa. Co istotne, jest to dyrektywa, a w praktyce oznacza to, że przepisy te będą musiały dopiero zostać implementowane, przeniesione do krajowych porządków prawnych. I jak się okazuje, to wcale nie musi być prosty proces, z uwagi na poziom skomplikowania, zakres zmian, które dyrektywa wprowadza. Równolegle w Polsce jednocześnie toczy się nadal proces związany z projektowanymi zmianami do polskiej ustawy, do ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa. I niezależnie od kontrowersji, które ten projekt budził i chyba nadal budzi, związanych z pewnymi instytucjami, które wprowadza, ale również z zarzutami, które pojawiają się odnośnie tego, że proces konsultacji społecznych nie był pełny, nie był w pełni prawidłowy, wydaje się, że procedowanie tych dwóch aktów równolegle jest po prostu sytuacją nie najbardziej pożądaną. Może to doprowadzić do sytuacji, w której równolegle będziemy mieli dwa duże projekty, które zmieniają porządek prawny regulacyjny w zakresie cyberbezpieczeństwa, które procedowane są równolegle. Jeżeli dojdzie do przyjęcia zmian w KSC zgodnie z projektowanymi zmianami, za chwilę może się znowu okazać, że konieczne jest dokonywanie kolejnych zmian, które to będą efektem implementacji dyrektywy NIS 2, której konieczność implementowania nieuchronnie przyjdzie. Taki stan rzeczy w obszarze cyberbezpieczeństwa nie wydaje się sprzyjać zarówno przedsiębiorcom, jak i ogólnemu poziomowi bezpieczeństwa. Na pewno cyberbezpieczeństwo jest takim obszarem, który wymaga spokoju z jednej strony, z drugiej strony wymaga takiego spokojnego podejścia i pełnej analizy skutków odnośnie tego, jakie skutki regulacje mogą mieć dla przedsiębiorców i dla poziomu cyberbezpieczeństwa w kraju. Mając to wszystko na uwadze, wydaje się, że obecnie zdecydowanie bardziej właściwym rozwiązaniem byłoby zatrzymanie tych prac legislacyjnych i zastanowienie się nad połączeniem obu tych projektów i procedowanie ich wspólne, jako jednego projektu, takiego, który z jednej strony przejmowałby część rozwiązań instytucji planowanych w obecnie nowelizacji ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, a z drugiej strony będzie wdrażał zmiany wynikające z dyrektywy NIS 2. Podsumowując, można chyba powiedzieć, że Krajowy System Cyberbezpieczeństwa powinien jeszcze poczekać na NIS 2, tak aby prawidłowo wdrożyć wszystkie nowe obowiązki wynikające z tego aktu prawnego.